Model już przygotowany. Tutaj stanowisko ten, więc wyciągamy. Dziś będziemy pracować narzędziami, narzędziami bardzo dobrej firmy Bondhus. Będziemy używać ich kluczy do tego modelu. Więc wykręcam silniczek, ściągamy przewody paliwowe, przewód wydechowy, ciach. Wykręcamy, bardzo łatwo idzie. Nie ma jak to dobre klucze, tak jak kiedyś wspominaliśmy w odcinku wizyty przy okazji odcinka wizyta w garażu, narzędzia niezbędne w R C. Więc szybciutko, ciach, ciach, ciach. Fakt, że mógłby być ten klucz troszeczkę dłuższy, ale spokojnie dajemy radę. Są to klucze z zakończeniem kulowym, więc nie ma problemu. Delikatnie tu wycinamy opaskę. O, kubeł. Tutaj jeszcze, tutaj jeszcze ściągamy, ściągamy cięgno gazu. Cięgno gazu. Tu jeszcze nam śrubka jedna przytrzymuje lekko, ale spokojnie. O, wszystkie śrubki puściły, tak, wszystkie puściły. Silniczek. Dziękujemy Ci, Pikko, za wspaniałą robotę. Odstawiamy. Proszę, można, można porównać. Można porównać. Ostatni rzut oka, niby niewiele się różnią. No fakt, że to jest dwadzieścia osiem R B, Piko jest dwadzieścia sześć, ale są bardzo, bardzo podobne. Jednakże, no, jak już wspomniałem, R B e, mocą tutaj zdecydowanie, zdecydowanie e, przerasta, przerasta Piko. Musimy model chwilowo zdjąć ze stojaka, ponieważ musimy się dostać do łoża od spodu, więc chwilowo nam tutaj stojak, więc chwilowo nam tutaj stojak. Bo tutaj, jak wiadomo, musimy użyć, musimy użyć łoża big blockowego, więc tu trochę nam to zajmie.
No, jak to wspaniałe klucze, idzie jak, idzie jak po maśle odkręcanie. E, silnik mamy wyjęty. E, teraz szybciutko jeszcze tylko odkręcimy tłumik. Tutaj ciach, ciach, ciach. Już nam schodzi prawie, że. O. O, widzicie, tak to dobrze zamocowane jest, że o. O. Dobrze, ten tłumiczek już też nam nie będzie potrzebny. E, łoże oczywiście e, wydaje, wydawało, wydawać by się mogło, że e, będzie pasowało, natomiast e, no jest minimalny, minimalnie ciutkę, dosłownie może pół milimetra rozstaw e, troszkę inny, więc będziemy potrzebowali e, łoża typowo big blockowego. Ja takowe tutaj posiadam, a więc musimy z tego silnika szybciutko wymontować, wymontować łoże od Sawa, które jest, znaczy które jest przystosowane do Sawa, ponieważ ono nam nie, nie podejdzie pod otwory, pod otwory w Maxie, w tej, w tej akurat płycie. Jest to, przypomnę, płyta firmy A C N C M, American C N C Machine, e, łoże, więc gdyby ktoś reflektował, oryginalne łoże firmy R B do Sawa, zapraszam, bardzo chętnie pomogę innym współużytkownikom. Tak jak pokazuję, tak jak zaznaczyłem, silnik poprzedni był na montowaniu tamtym, ten jest, to były te otwory tutaj, tu są otwory do Big Blocka, a więc tak jak widzicie nie podejdą nam tutaj, nie podejdzie nam to tutaj w zupełności. W związku z tym szybciutko mocujemy łoże odpowiednie. Ciach, ciach, ciach.
Także kilka, kilka drobnych modyfikacji należy wykonać, ale to oczywiście nie stanowi większego problemu. O, słyszymy. Nie wiem, czy słyszycie, ale ktoś tutaj próbuje sobie rajdy urządzać poza garażem. Dobrze. Eee,
<laughs>
łoże silnika jest. Należy dobrze sprawdzić, aby śruby trzymały bardzo dobrze.
Realistic. I don't think I'm the sexiest woman in the world. I think that I have a very strong fan base that will consist of males and females.
O, widzimy kluczyk elegancko.
When people
E, co? Kolejną rzeczą, którą trzeba przemienić, jest to przystawka Roto.
in the morning looking like Angelina Jolie, it's more
Trzeba ją przestawić w drugą stronę, ponieważ w Savage'u, w Savage'u podejście Roto jest z prawej strony.
female strength that is sexy. So maybe that's combined. Yeah, I'm, I'm all right. Yeah. But I think it's a combination.
W Maxie niestety tym
So
nie będzie to możliwe, ponieważ jest tutaj wydech z tej strony.
I kind of find it funny because I am unsexy as a character.
Ponieważ jest tu wydech.
I'm a bit of a tomboy, basically.
No, no co to jeszcze?
I walk around the house boxer shorts and baggy t-shirts, and I eat like a pig, you know, like really messy, I have like chicken wings.
Tu jedna śrubeczka nam się coś buntuje jeszcze. O. O. Tu znowu jest inne rozwiązanie. Inne rozwiązanie łożyska one way, a więc typowo jak
Unsexy in that sense. So
w Savage'u, czyli łożysko one way jest wewnątrz silnika, wewnątrz bloku. Tutaj o, może tu pokażę, a więc też jest po to tak zrobione, aby uniknąć wyciekania, ślizgania się tego łożyska, a przystawka jest, przystawka jest sześciokątna, więc szybciutko ją przestawiamy.
you know how I party. I just go mental. Me and my mates, we love it. We just love any chance we get to just life, because we say, you know, work hard, play hard.
Przestawiamy ją na stronę lewą.
In N Y C
Żeby tylko nam pasował teraz
and Flacco V Festival. Did you have a good time? Yeah, it was brilliant.
sześciokąt.
In disguise? Yes.
O,
Okay, so I put my shades on and a, a big hood on, and then Niall had his shades on, and it was quite dark.
o, ciach.
And we basically walked around talking in really loud northern accents.
I już mamy raz, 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 raz.
So we were and Shez from Sheffield, and um, we were just walking around.
Szybciutko robimy. I to są praktycznie, można powiedzieć, podstawowe, podstawowe rzeczy, które należało,
Tom, what, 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 what you do? You back? What, what, where you going? Oh, Shez, come on, sis. So we were brother and sister, pretending to be brother and sister.
należało zmienić, to znaczy się przestawić.
And people fell for it, and there'll be occasions when someone goes, and then we just really loudly go, all right, Tom, get up, Tom.
Oprócz tego wiadomo, różnica pomiędzy silnikiem Pico dwadzieścia sześć, jeśli chodzi o zębatkę takującą, a tym silnikiem, więc wiadomo, potrzebujemy również
Yes.
big blockowej, czyli potrzebujemy większej. Mam tu na myśli może nie tyle większej, co szerszej. Przy okazji upgrade'u właśnie pokażę Wam różnice wynikające, różnice wynikające z pewnych rzeczy. Tu mamy, tu mamy zębatkę, to jest akurat Robinson Racing, zębatka też upgrade'owa, ale chodzi o szerokość, szerokość kosza sprzęgłowego. A tu można porównać, proszę bardzo, zębatka z koszem do Big Blocka. Jak też oczywiście koło zamachowe, czyli flywheel. Tu będziemy zakładali, tu będziemy zakładali trzy, trzy klockowe sprzęgło. A więc zakładamy, dajemy nakrętkę, dajemy nakrętkę. Weźmiemy to, dokręcimy, odblokujemy to ręką. Już dokręcanie to już nie jest taka prosta sprawa, jak to było w dwuklockowym, że można sobie było to zaprzeć.
For a short-term loan that you control, visit
Aczkolwiek nie ma tego, czego
Conditions apply.
doktor Kiero nie da rady zrobić. Wszystko jest. Ważne o to, żeby koło nam się nie ślizgało. Sprzęgło, sprzęgło trzyklockowe na sprężynki. Będziemy zakładać sprzęgło teraz. Zaczynamy e, zakładanie sprzęgła. Ja już tu jeden klocek mam założony, czyli bierzemy sprzęgiełko, jeden z klocków, to jest akurat w tym przypadku trzyklockowe, sprężynkę wciskamy tutaj do szczeliny. Teraz e, zakładamy, przytrzymujemy sobie, no właśnie, to trzeba sobie najpierw tu przytrzymać, trzeba sobie tu przytrzymać, o najlepiej tak, aby to, no tak, musimy sobie teraz ustawić, który zakładamy klocek. Teraz zahaczamy za wał sprężynką, najeżdżamy na, najeżdżamy na trzpień. I teraz ważny moment. Niektórzy robią to śrubokrętem, ja staram się używać takiego zakładacza, ściągacza do sprzęgła, e, ponieważ nie jest prosto, trzy czteroklockowe sprzęgło. Nakładamy to na oś, czy znaczy na wał. Przekręcamy, ale jednocześnie trzymając, żeby sprężynka nam się nie ześlizgnęła. O! Nie ześlizgnęła nam się z tego trzpienia. Ten klocek trzeba wcześniejszy lekko otworzyć, ponieważ ta sprężyna musi tam, ona już jest na trzpieniu, więc tu nie ma zagrożenia, że ona nam ucieknie. O, ona musi wejść tam po prostu, musi wejść pod ten klocek. Wiadomo, jak są nowe sprężyny. O, teraz to ściągamy. Proszę bardzo. Sprężynka tam musi być dopchnięta. O, o. Tak to, tak to wygląda. Tak jak widzicie, tu sprężyna wchodzi w to nacięcie w śrubie. Musi być tak jakby zablokowana, żeby ten klocek w ten sposób oto pracował, otwierał się pod wpływem obrotów. Kolejne, kolejne, część, kolejny klocek, czyli to samo, analogicznie postępujemy w analogiczny sposób, czyli znowu od strony zewnętrznej wału klockiem najeżdżamy na trzpień. Oczywiście musimy pamiętać, żeby nas sprężyna nie uciekała poza wał. O, trzeba sobie tak to jakoś palcem. Tutaj są potrzebne bardzo dobre zdolności manualne. Trzeci klocek jest zawsze najtrudniejszy, ponieważ on zamyka całe sprzęgło. O, ale miejmy nadzieję, że pójdzie nam to sprawnie i szybko. I znowu za pomocą, za pomocą naszego zakładacza sprężyna, tu już sprężynę mamy. O. No, trochę nam się tutaj ześlizgnęła, ale to nieważne. O. O. I tak właśnie to jest taka operacja, że silnik trzeba sobie przytrzymywać też. O. O. Oczywiście trzeba otworzyć wcześniejszy klocek, tak jak to czyniłem poprzednio. To czyniłem poprzednio. No, jeszcze nam tu nie skoczyło. Widzicie, nie zawsze. O. O. Teraz jest wszystko na właściwym miejscu. Wszystko jest na właściwym miejscu. Każdy klocek pracuje elegancko. Tak jak widzicie, o. Teraz cóż, zębatki, oczywiście do zębatki do wyboru. Ja tutaj mam dwie. Używam wentylowanych zębatek, bądź to mam siedemnastkę, siedemnastozębową firmy Answer R C.
O powiększonych łożyskach pięć na dwanaście. Ta firma tak stosuje większe łożyska, bądź osiem, bądź zębatkę H P I osiemnastozębową o łożyskach standardowych, czyli pięć na jedenaście. W tym przypadku użyję zębatki osiemnastki, ponieważ wszystkie ustawienia w skrzyni biegów silnika i zębatki odbierającej mam na, na zębatkę osiemnastkę. Tu jeszcze oczywiście trzeba założyć dystans, żeby nam ta zębatka, ponieważ kiedy nie założymy dystansu, zobaczmy, co się dzieje. Dochodzi nam do flywheela i zaczyna ocierać, a to ma nam pracować idealnie. Zdajemy dystans, zębateczkę, do tego na wierzch jeszcze podkładka zamykająca, śrubka, śrubeczka. Oczywiście pracujemy na najlepszych narzędziach, bądź jednej z najlepszych firmy Bondhus. Tutaj dobrze przytrzymać, dokręcić i sprzęgło mamy w zasadzie gotowe. Proszę bardzo, jak to pracuje elegancko, bez żadnych oporów. Tak. E, przystępujemy do zakładania silnika do modelu. Tak, silnik mm, zaczynamy montować. Oczywiście najpierw musieliśmy założyć kolanko wydechu. E, ja mam naciągane sprężyną, dość mocną sprężyną, więc wystarczy spokojnie e, jedna sprężyna, czasem można zastosować dwie. Wszystko jest przymierzone. Silnik już mamy gotowy do montażu. Najpierw oczywiście trzeba było zamontować kolaneczko do tego pasującego wydechu. Ja zamontowałem to, mam montowane to na sprężynę. Tak jak tu widzicie, na taką nakładkę. Sprężyna jest bardzo mocna, więc spokojnie wystarcza jedna. Proszę bardzo, nie ma jak to pociągnąć, tym bardziej wszystko jest nowe, świeże. Można też zamontować na dwie sprężyny, niektórzy montują do lepszego przylegania. Na razie na ten moment wystarczy ta jedna. Przystępujemy do mocowania. A więc przykładamy, przykładamy tutaj silnik, bierzemy śruby, oczywiście odpowiednie do naszego montażu. Tutaj pomożemy sobie zaraz, pomożemy sobie zaraz. Coś tam tutaj.
Dobrze, zaczynamy montaż. Najpierw musieliśmy zamontować kolanko. Ja mam montowane kolanko na sprężynę. Mocna bardzo sprężyna, więc wystarcza w zupełności jedna. Niektórzy mocują na dwie sprężyny. Można oczywiście, jeżeli wiadomo, że sprężyna jest wyrobiona. A więc hop, autko do góry. Pierwsza śruba. Znaczy wiadomo, że zawsze, zawsze z pierwszą śrubą idzie najgorzej, żeby tylko przyłapać blok. Dobrze, no prosimy tutaj śrubkę o współpracę. Prosimy śrubkę o współpracę. Dobrze, mamy już pierwszą śrubę. Teraz wstawiamy kolejną. Też bardzo chętnie, żeby współpracowała. Ale jak to wiadomo, zazwyczaj jest złośliwość rzeczy martwych. Tak to niektórzy nazywają. I czasami nie chce współpracować. Dobrze, kolejne śruby dokręcamy. Tak, wszystkie śruby już mamy na miejscu, ale pamiętamy, żeby ich nie dokręcać od razu mocno, ponieważ musimy wyregulować przerwę, więc ja zostawiłem troszeczkę luzu. Teraz wyregulować przerwę po prostu przesuwając sobie łożem silnika, tak? Chodzi o to, żeby tutaj to pracowało elegancko. Nie będzie to łatwe zadanie teraz na czterech śrubach od razu. Eee, prawidłowa przerwa jest tak, jak kiedyś pokazywałem w odcinku ustawiania. Eee, chodzi o to, żeby najlepiej wkręcić sobie pasek papieru i żeby to potem, żeby to, te ząbki były mniej więcej, mniej więcej takie niepoprzecinane, więc tu jeszcze można troszeczkę delikatnie. O. O. Słyszymy ten dźwięk, to już jest za ciasno. Najlepiej zostawić między zębatkami, pamiętamy, tak około pół milimetra luzu.
O. Ponieważ należy pamiętać o tym, że przy temperaturze rozszerzy nam się metal i teraz przytrzymujemy i przyłapać tylko na tak, żeby nam się nie przesunęło i sprawdzić jeszcze raz. Musimy pamiętać, że metal nam się rozszerzy, a więc później się zrobi bardziej ciasno. To jest, myślę, tu należy sobie, ja to zawsze tak sobie tutaj patrzę, górne położenia, górne położenia, nie wiem, czy to będzie widać, ale raczej chyba słabo. Kiedy tutaj w topowych położeniach, kiedy zębatka się schodzi, zęb z jednej zębatki z zębem z drugiej, czy tam one się dotykają na samym szczycie? Spróbuję tutaj zobaczyć. Nie, tu się nie dotykają, jest wszystko ok, więc myślę, taki dźwięk z dźwiękiem ok. Wkręcimy tu jeszcze papierek, zobaczymy, jak on tu się zachowa. Nawet bym powiedział, że jeszcze można to troszeczkę zbliżyć do siebie zębatki.
Yes, TalkTalk Broadband is completely unlimited, so you can download, upload, stream, surf, all to your heart's content.
A więc znowu poluźnimy, znowu poluźnimy troszkę.
The only thing that is limited is your chance to get it half price, because the offer ends on Wednesday. Essentials from TalkTalk, Britain's best value phone and broadband.
O,
Just three twenty-five a month with nine fifty value line rental.
o.
Sign up to the deal that tops Sky, B T and Virgin standard packages at talk talk dot co dot U K.
Teraz już powinno być dobrze.
A brighter home for everyone. Minimum contract.
No tak, silnik mamy już zamontowany, wszystko jest ok, przerwa ustawiona, ładnie cacy. Zostało nam tylko zamontowanie wydechu. Ja tutaj do, mam wydech oryginalny do silnika, spasowany do silnika R B, czyli wydech firmy Ebra, R B z homologacją E F R Y dziewięć osiem sześć dwa. Już tu zdążyłem sobie przymocować sprężynę, która będzie nie daje na sztywnym, nie daje na sztywnym połączeniu drutowym, tylko używam sprężyny lekko dopasowanej, rozgiętej i po prostu, jako że ten wydech jest wydechem, no nie akurat nie na tą stronę, tak jak powinien być, tylko na przeciwną, więc tutaj u mnie to będzie troszeczkę inaczej wyglądało. Wciskamy, tutaj w słupek montuję, tutaj do słupka, o, troszkę za daleko, o, tu i już zaraz wszystko będzie na swoim miejscu.
Proszę pamiętać, że to są wszystko świeże rzeczy, więc wszystko idzie bardzo ciasno. Wiadomo, później to się zacznie ruszać i tak dalej. O, o, wydech tutaj pasuje idealnie. E, wylot, wylot spalin będzie od spodu, znaczy powrót spalin do zbiornika, czyli wężyk zasilający, ale to w niczym nie przeszkadza, nawet lepiej będzie on ukryty, go tam ładnie zamaskujemy. Także mm, pozostaje nam jeszcze tylko pozostaje nam jeszcze tylko e, założyć opaski zaciskowe, dokręcić tutaj, dokręcić tutaj śrubkę, podłączyć wężyki i można zaczynać odpalanie silnika. I e, tutaj e, ja sobie wspomagam się. W związku z tym na dzisiaj e, upgrade silnika e, zakończony. E, upgrade modelu o nowy silnik w zasadzie. E, w związku z tym zapraszam, zapraszam na kolejny odcinek, gdzie spotkamy się na docieraniu nowego silnika. Dziękuję Wam za uwagę. KieroWNG. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Siema!